Mokre łapska TV. No dobrze, wyczyściłem sobie młynek. <clears throat> Młynek do wody. Tam czyszczenia nie będę pokazywał, no bo tu wiadomo, że nie o to chodzi. Natomiast, no jaki to jest filtr, to każdy wie. Ja mówiłem często, że lubię te filtry, ale lubię je coraz mniej. Czy nie, no nie są złe, aczkolwiek nie wiem, czy tego nie miałbym ochoty pogonić i kupić coś innego, nie wiem. Nigdy nie miałem w rękach Unimaxa, a na przykład Unimaxy dosyć chwalą. No ale nic to. Po pierwsze, nie no, filtr jest ok, działa i tak dalej. Natomiast pamiętają, jak na 206 pierdzielnęła uszczelka i uszczelka jest umiejscowiona dokładnie w tym miejscu i ona jakby nie tyle dociska w dół kubła, co ona jakby rozpycha się w tym kierunku. Jest to takie, no nie wiem, no, inżynier ze mnie żaden. Kiedyś już robiłem ten Perpetuum mobile z 206, to z tego zrobimy, ten zacznie tańczyć. <laughs> W każdym razie nie no, żartuję. Chodzi o to, że fluvale prędzej czy później będą miały kłopocik ze szczelnością. Producent pisze tam, że ta uszczelka jest do wymiany po roku. Ja ten filtr mam już chyba grubo ponad 2 lata. Musiałbym po filmikach sprawdzić. No i pamiętam wtedy, kiedy wymieniałem uszczelkę na 206, wkurzyłem się, bo nie jest to tania rzecz. Przy okazji ten filtr zaczyna mi troszeczkę turkotać. Nie jest to jakiś wielki problem, nie łomoczę tak jak Sunsuny, ale prawdopodobnie wymiana tego zestawiku załatwiłaby sprawę. Natomiast cena uszczelki i tej pokryweczki, trzpienia i wirniczka to jest praktycznie połowa ceny filtra i no niestety w takim kurewskim świecie żyjemy, że wszystko, no wpadli na to, że wszystko się musi po jakimś czasie popsuć, bo na częściach też się zarabia. Tak czy siak, zastanawiam się, czy w tym akwarium widać, co ja w ogóle wyprawiam, ale nieważne. Wracam za chwilę, dobra? Dobra, bang. Tam, gdzie uszczelka była, w tym rowku, uszczelki nie ma. Mnie się nie uśmiecha płacić jakieś tam sumy pieniędzy za uszczelkę, która ma prędzej czy później stracić szczelność, wobec czego wpadłem na taki jeden mały, bardzo prosty sposób. Otóż Jest to zwykła taśma teflonowa. Nie będę pokazywał jak to, co ja wymyśliłem, bo to przez chwilkę się tam pogłowiłem, jak to zrobić, ale sprawdza się <laughs> świetnie i robię to już trzeci raz i właściwie problemu żadnego ze szczelnością fluwala już nie ma. No ale to krok po kroku pokażę mniej więcej, jak to wygląda. Jak widać, pierwsza kwestia to ten rowek uszczelniony jest taśmą teflonową. Uszczelka wędruje z powrotem na swoje miejsce, ale właściwie de facto nie jest już uszczelką, tylko takim wypełniaczem. No i na koniec dookoła tej uszczelki widać taśmę, nie? Przyznam, że jest to troszkę zabawa przypominająca próbę złapania komara za jaja w rękawicy bokserskiej, ale jak się ładnie ułoży tą taśmę, jak się ją tam ładnie naciągnie, to może okazać się, że znaczy nie to, że może okazać się, tylko że w moim przypadku stuprocentowo, zobaczcie, muszę sobie założyć ten wirnik z powrotem, stuprocentowo filtr uszczelnia i nie ma z nim żadnego problemu. Ciach. I tym razem już nie wchodzi tak łatwo. Tym razem już to trzeba dopierdzielić na chama troszkę. Dlatego, że ta taśma po prostu wypełniła, pogrubiła tę uszczelkę i tyle. Żadne to odkrywanie Ameryki w konserwach, tylko że tyle, że no nie wiem, ja wolę iść kupić za funciaka taśmę teflonową i mieć pewność, że to nie ma szans puścić, niż czekać, aż ta uszczelka zacznie mi cieknąć, ewentualnie lecieć i kupować kawałek gumy za równowartość tam, nie wiem, 80 zł. I cała to by była filozofia. Chciałem to pokazać, dlatego że robię to już nie po raz pierwszy na tym czy tamtym filtrze i rzeczywiście zdarzy się to, znaczy zdarza, wydaje się to być, sprawdzać mokre. Dziękuję. Psst, młody, chcesz kupić trochę kubełka?